Pewna kobieta we Wigilię wraca z zakupów. Niestety uciekł jej autobus, więc próbowała złapać stopa. Nagle zatrzymali się policjanci swoim radiowozem, a kobieta mówi: Panowie, jest Wigilia, a mnie uciekł autobus. Bądźcie tak mili i podwieźcie mnie do domu. Policjanci się zgodzili. Kobieta mówi im, gdzie jechać, aż w końcu dojechali. Panowie, wszystkie pieniądze wydałam na zakupy, więc nie mam wam jak zapłacić. Może zapłacę wam w naturze? Policjanci odmawiają. Kobieta odchodzi. Nagle jeden policjant pyta się drugiego. Władek, a jak się płaci w naturze? Nie wiem. Więc kierowca radiowozu otworzył okno i zawołał: Proszę pani, a jak się płaci w naturze? No ściągnę majtki i wam dam. Policjant pyta się drugiego. Władek, chcesz majtki? Nie, ja też nie. I pojechali.